Dzień dobry Państwu. Nazywam się Monika Bernasiak, a dzisiaj zapraszam Państwa do bardzo szybkiej recenzji nowości na perfumowym rynku. Dzisiaj przyniosłam Państwu najnowszy zapach od Marca Jacobsa. Perfect Intense. Widzieliście już tą butelkę? Jest po prostu <laughs> wypasiona, <laughs> bym mogła powiedzieć. Koreczek ma gwiazdeczkę, ma banana, ma szpilkę i tenisówkę, ma też kokardkę, ma wisienkę, kotka i jakiś diamencik, więc możemy sobie wyobrazić, że zapach Perfect Intense od Marca Jacobsa będzie zapachem dla każdej kobiety i na każdą okazję. Zaraz mi się nasuwa takie skojarzenie, co jest do wszystkiego, to jest do niczego, bo tutaj i mamy trampek, i mamy szpilkę, i mamy wisienkę i kotka, i mamy gwiazdę, i diament, i nawet banana, więc trudno byłoby sobie wyobrazić więcej jetów na korku. A co mamy w środku? Oficjalnie powiem Wam, że mamy żonkil w środku, mamy prażone migdały, mamy drzewo sandałowe i wiecie co, te prażone migdały to rzeczywiście czuć. One są naprawdę dobitnie podane w tej konstrukcji zapachu, czuć drzewo, na bazie tego drzewa mnóstwo palonych, przypalonych migdałów. Ale co czuć jeszcze oprócz tych migdałów? Ja nie chcę być taka trochę nakłaniająca, ale jednocześnie nie mogę nie być nakłaniająca bądź taka odradzająca zakup tych perfum. Zakup w ciemno, bo jeśli Wam się podoba ten zapach, no to o gustach się nie dyskutuje, ale w ciemno odradzam z całych sił. Jeśli zawsze jestem na tak, jeśli chodzi o zakup w ciemno dla nastolatek, dla kobiety wyzwolonej, dla kobiety energicznej, dla kobiety, która lubi sport, dla kobiety, która lubi zapachy rześkie, czyste, zapachy eleganckie, transparentne, mało wyrafinowane, ale takie jednocześnie bardzo kobiece, to absolutnie polecam Perfect klasyczne. Ja osobiście tego zapachu nie mam w swojej kolekcji i tego też nigdy bym nie miała. Natomiast Perfect jest zapachem czystym, jest zapachem świeżym, eleganckim, elektryzującym. Natomiast Perfect Intense jest zapachem skwaszonym. <laughs> Jedno moje słowo, skwaszonym. Kochani, czuję w tym zapachu prażone migdały i wegetę. Jeśli nie wegetę, bo mam tą wegetę tutaj, specjalnie zabrałam, to może taką wegetę w płynie, taki z lubczykiem, jak to się nazywa. Moje dzieci to uwielbiają, ja tego nigdy nie chcę kupować. No wiecie, taka Maggi. <laughs> Rosół, taki dobry rosół tłustawy. Zapach właśnie, tak jak Wam powiedziałam, ma żonkil. Ten zapach, Perfect, też ma żonkil, ale tutaj ten żonkil to ja nie wiem, czy on jest tylko tak naprawdę podany po to, żeby była jakaś kompozycja podana w zapachu. Tutaj ten żonkil daje taki słoneczny akord. Taki słoneczny akord, którego doszukujemy się na przykład w zapachu Marca Jacobsa. Intense, Marc Jacobs Daisy Intense, Also Intense. Albo taki słoneczny akord w Lady Million, doszukujemy się takiego akordu Famous. Gdzie taki słoneczny akord jeszcze jest? Na pewno jest w Terakocie Guerlain. Taki właśnie czysty, słoneczny akord, ale oprócz tego mamy akord takiej czystości rabarbaru i oczywiście niestety akord, który jest dla mnie niestety, może niestety bądź stety, nie wiem, mi się on źle kojarzy, ale bardzo podoba mi się w tej właśnie kompozycji akord mleczny. Laktanowy taki akord, ale mleko tutaj podane jest ewidentnie pachnące migdałami, czyli mleko migdałowe, tak? Czyli taki akord trochę cukierkowy, trochę taki apetyczny, słodszy, ale jednocześnie na bazie takiej świeżej, na bazie cedrowego drzewa. Naprawdę piękna kompozycja, bardzo... Ja mam tutaj Perfect, tutaj mam Perfect Intense, <laughs> żeby sobie móc przypominać o zapachu. Bardzo czysta, bardzo transparentna, promienna, kobieca, elegancka, lekka, trwała, bo nawet 8-godzinna, naprawdę 8 godzin ten świeżak się umie utrzymywać na skórze. Taka bardzo radosna, optymistyczna, taka świeża i taka romantyczna kompozycja, tak dla kobiety młodej, dla kobiety również pozbawionej takich problemów, dla kobiety optymistycznej. Fajna, radosna, czysta, energiczna. Myślę, że taka właśnie jak Marc Jacobs jest. Jest woda Perfect. Wiecie, że Marc Jacobs na nadgarstku ma wydrukowane słowo perfect? Dla niego jest najważniejsza taka teoria, że jestem taki, jaki jestem, jestem doskonały. Po prostu. I to jest fajne, prawda? Marc Jacobs w ogóle, nie wiem, czy wiecie, kiedyś poszedł na siłownię nago. Tak na przykład, tak. Dziś o tym przeczytałam. <laughs> W ogóle Bang Bang, jak była ta woda Marca Jacobsa, to również sam ten właśnie kreator występował na plakatach. Na plakatach, ja nawet mam ten plakat, słuchajcie, <laughs> gdzieś w garażu. On był nago, zasłonięty był tylko takim dużym flakonem Bang Bang. Więc był ciekawy. <laughs> Jak mogłam się rozgadać, to jak zwykle. Perfect? Tak. Perfect Intense? Darujcie sobie. Naprawdę, wegeta, magii. Tutaj zamiast mleczka migdałowego jest użyty prażony migdał. <laughs> I jest też Górnolotnie podany żonkil jest również podany w składzie m.in. sandał. Nie doczytałam się tak naprawdę do końca przed filmem, co tyle zapamiętałam te trzy składniki. Natomiast ja tutaj czuję mnóstwo rosołu. I jeśli będziecie w perfumerii, powąchajcie ten zapach koniecznie i powiedzcie mi, co Wy tutaj czujecie. Czy Wy również czujecie taki niedzielny obiad <laughs> jak ja? I powiedzcie mi, jak Wam się odbiera ten zapach. Czy jest trwały? Wiecie co, nie mam jakoś tak przyjemności z noszenia tego rosołu na ręku, natomiast no, od razu Wam powiem, że się nie odważyłam użyć go globalnie, <laughs> więc na pewno nie powiem o trwałości zbyt wiele. Powiem Wam natomiast, że Perfect pachnie 8 godzin, świetnie się utrzymuje na skórze latem, w upały i będzie idealnym prezentem na święta. Jeśli kobieta na półce ma już Acqua di Gio, na przykład Acqua di Gioia, czy ma na przykład Chance Chanela Eau de Fresh, czy ma na przykład Versace Versense, czy na przykład ma Moschino Love Love. Więc takie świeżaki, jeśli lubimy, jeśli po prostu się w nich czujemy bezpiecznie, to również Marc Jacobs Perfect się poczujemy bezpiecznie, a może i nawet poczujemy się bardziej tak otulone tym zapachem, tak bardziej gładko się poczujemy. Właśnie mleczko migdałowe daje takiego efektu gładkości. Efektu gładkości, tak. Bardzo dziękuję za dzisiaj poświęcony czas i do usłyszenia w kolejnej recenzji.